Tworzenie środowiska pracy, w którym pracownicy i menedżerowie są zaangażowani, jest obecnie jednym z głównych wyzwań biznesowych. Jako House of Skills wspieramy naszych klientów w budowaniu zaangażowania na wszystkich szczeblach organizacyjnych. Ważnym elementem realizowanych przez nas projektów doradczych i rozwojowych jest badanie zaangażowania realizowane metodą opracowaną przez firmę Aon, naszego partnera merytorycznego.
Aon od kilkudziesięciu lat bada zaangażowanie i satysfakcję pracowników w organizacjach na całym świecie. Pomagamy naszym klientom budować zaangażowanie w ich firmach. Korzystamy ze sprawdzonej metodologii, która odpowiada na aktualne wyzwania rynku pracy. Co roku w Polsce przeprowadzamy ponad 100 projektów badawczych w wielu branżach.
Dzięki współpracy House of Skills i Aon oferujemy Państwu nowe możliwości budowania angażującego środowiska pracy. Czy są Państwo ciekawi, jak to robimy? Zapraszamy do obejrzenia filmu.
Zaangażowani pracownicy napędzają sukces biznesowy, innowacyjność oraz lepsze doświadczenie klienta. Firmy o najwyższych poziomach zaangażowania osiągają znacznie lepsze rezultaty sprzedażowe oraz wyższą całkowitą stopę zwrotu dla akcjonariuszy. W 2018 roku była ona niemal dwukrotnie wyższa w porównaniu do pozostałych organizacji.
Inne korzyści biznesowe wynikające z wysokiego poziomu zaangażowania to na przykład wyższa satysfakcja klientów, która przekłada się na znacząco wyższy wskaźnik poleceń, mniej wad jakościowych lub niższa rotacja pracowników.
Dla zarządu i menedżerów badanie zaangażowania jest narzędziem, które pozwala na zebranie kompleksowej informacji zwrotnej od pracowników. Informacji na temat ich doświadczeń z pracy. Umożliwia to podjęcie trafnych decyzji biznesowych. Dla pracowników zaś jest to bezpieczna, poufna platforma do dialogu z pracodawcą, pozwalająca w szybki sposób przekazać swój feedback w formie ankiet online. Poznasz odpowiedzi na pytania, czy Twoja firma stwarza angażujące środowisko pracy i dla kogo. Dowiesz się, czy Twoi pracownicy chcą firmę polecać, wiążą z nią swoją zawodową przyszłość i chcą jak najlepiej działać na jej rzecz. Odkryjesz, z czego to wynika. Na ile firma działa zwinnie, ma angażujących liderów, a systemy i procesy zorientowane są na ludzi. Dzięki bogatej bazie benchmarków Aon dowiesz się także, w jakich obszarach w opinii pracowników firma działa lepiej, a w jakich gorzej niż konkurencja.
Pomagamy skupić działania na aspektach rzeczywiście istotnych dla kluczowych grup pracowniczych. Pierwszym krokiem jest zawsze dostarczenie raportów na platformie online. Kolejnym omówienie wniosków i priorytetów z konsultantami.
Badanie zaangażowania polecamy w szczególności organizacjom, które chcą poprawić jakość przywództwa w swojej firmie, zamierzają budować kulturę organizacyjną opartą na dialogu, zmagają się ze spadkiem motywacji bądź dużą rotacją pracowników, potrzebują wzmocnienia marki pracodawcy, chcą mierzyć efekty inwestycji w rozwój swoich pracowników. W House of Skills budowanie zaangażowania traktujemy jako proces zmiany, który dotyka ludzi i organizacji. Aby zmiana była skuteczna, konieczne jest pozyskanie kluczowych interesariuszy, czyli sponsorów i menedżerów. To wspólnie z nimi interpretujemy rzeczywistość opisaną raportem zaangażowania, aby dalej prowadzić ich przez twórczy proces poszukiwania rozwiązań. Efektem warsztatów z kadrą menedżerską zwykle jest większa świadomość organizacji i nowe spojrzenie na potrzeby ludzi. Prezes jednej z firm produkcyjnych pod koniec takiego spotkania powiedział: już wiem, nad czym musimy pracować. To są trzy zagadnienia: przekazywanie feedbacku, zarządzanie zmianą i przywództwo. Wcześniej działaliśmy po omacku, a po analizie wyników zaangażowania mam w końcu jasność, czego potrzebujemy. W innej organizacji, pracując z dyrektorami i kierownikami sklepów, nasi trenerzy przyglądali się interakcjom pomiędzy przełożonym a pracownikiem. I na tej podstawie dawali wskazówki każdemu z menedżerów, jak działać, aby każdy z tych kontaktów wpływał pozytywnie na zaangażowanie, niezależnie od tego, czy była to trudna rozmowa korygująca, czy też wskazówki dotyczące rozstawienia towarów na półce. Bo każda interakcja menedżerska może być angażująca. Przykładów takich interwencji mamy dużo więcej, bo praca nad budowaniem zaangażowania okazuje się nieszablonowa, co wynika z tego, że do każdego menedżera i jego relacji z pracownikami trzeba podejść indywidualnie. Chętnie opowiemy o tym więcej.
Zapraszamy do rozmowy.